Kamińska Beata. Tak boli. Otwierasz oczy z samego rana i uszy takie czujne wychwytują nawet myśli innych. Zaglądasz do portfela i rzucasz przez łzy ironicznie przekleństwo. Robisz kawę, brudząc niechcący rachunki i zobowiązania, a zamiast cukru gorzkie łzy. Idziesz do niewolniczej pracy, za psią jałmużnę. Wracasz styrany i marzysz o kąpieli i spokojnej nocy. Lecz jeszcze opieka nad chorym rodzicem i dzieckiem, które ma coraz większe potrzeby. Tak ci się życie poukładało, że jesteś samotny. A jeśli nie, to również czasem brak wsparcia od najbliższych podcina nogi. Boisz się jutra. Już nawet się nie modlisz, bo stwierdzasz, że nie warto rozmawiać z kimś, kto nie odpowiada na cierpienie. Myślisz, gdzie sprawiedliwość? Gdzie jest Bóg, gdy Go potrzeba? Lecz On jest. Żyje i słyszy ciebie. Nieraz walczył o twoje być albo nie być. Całe zło tego świata, które spadło na ciebie, to nie jest Jego wina. To wina ludzkich błędów. Bóg wie, że cierpisz i również łzy Mu lecą. Lecz tylko twoja głęboka wiara w Niego i nawrócenie się pomoże ci stanąć na nogi. Bóg sam wycierpiał na krzyżu mękę i wie, jak boli brak ludzkiego miłosierdzia. Dlatego nie ludzie, tylko On sam osobiście może cię wybawić z utrapienia. Nawet gdyś sięgnął już dna i czarny anioł zaciera ręce, to ty przekrzycz go słowami: Jezu, ufam Tobie. Z wielką wiarą i pokorą ufaj, a On zgładzi twoje cierpienie. Wynagrodzi krzywdy, których doznałeś. Tylko nie wolno ci się poddać, bo ból pójdzie niebawem w zapomnienie, rodząc nowe życie. Kamińska Beata.